Religia jest iluzją, tak powiedział Freud. I nie, nie powiedział tego z nienawiści ani intelektualnej wyższości. Powiedział to z głębokiej analizy ludzkiego umysłu, ponieważ jeśli się nad tym zastanowić, czym jest religia, jeśli nie pocieszenie dla przerażonej ludzkości, schronienie w chaosie, obietnica porządku w świecie, która nie jest zgodna z innymi rządami niż te, które sami wymyślamy? Zanim zaczniemy, chcę wyjaśnić coś, to nie jest osobisty atak. To nie jest absolutna prawda, to tylko analiza, punkt widzenia. Dzisiaj zbadamy jedną z najbardziej silnych krytyków religii sformułowanej przez jednego z najbardziej wpływowych myślicieli dwudziestego wieku, Sigmund Freud, i zrobimy to bez wahania, bez ozdoby, z tępą, z którą on sam ją przedstawił. Freud widział tu wyraźnie, religia jest nie tylko indywidualnym mechanizmem psychologicznym, ale także strukturą kontroli społecznej, czymś, co kształtuje nasze umysły z dzieciństwa, które mówi nam, co jest dobre, a co złe, co musimy się bać i kogo być posłuszni, a najbardziej przerażająca część, robimy to bez przesłuchania. Ponieważ od momentu, w którym się rodzimy, uczymy się, że ktoś opiekuje się nami, że istnieje wyższa obecność, chroni nas przed niebezpieczeństwem, dając nam znaczenie, gdy wszystko wydaje się puste. I czy to nie jest to, co dziecko czuje dla swoich rodziców? Czy to nie jest dokładnie ten sam mechanizm? Różnica polega na tym, że dziecko rośnie, dojrzewa, a w pewnym momencie rozumie, że ich rodzice nie są bogami. Ale w przypadku religii nie zdarza się to tak samo. Freud powiedział, że wiara religijna jest formą emocjonalnego infantylizmu, mechanizmu zależności, który utrzymuje nas związane z wyimaginowaną postać ze strony ojca. Jesteśmy przerażeni niepewnością, przerażone ideą, że jesteśmy sami, że nie ma nikogo, kto by nas podtrzymał. Konstruujemy więc historię, w której ktoś jest, ale jakim kosztem? Religia, oferując absolutne odpowiedzi, usuwa nasze prawo do wątpliwości. Daje nam zasady, tak, ale zabiera także swobodę ich kwestionowania. Mówi nam, co myśleć, co poczuć, co robić. I nie, nie mówię, że to celowe. Freud też tego nie powiedział. Nie jest tak, że ktoś zaprojektował religię jako mistrzowski plan kontrolowania mas. To, że religia ze swej natury działa jako system kontroli, ponieważ oto interesująca część nie tylko reguluje indywidualną psychikę, kształtuje także materiał społeczny. Wina, grzech, posłuszeństwo. Wszystkie te pomysły są nie tylko osobistymi doświadczeniami, są aktywnymi strukturami, które rządzą życiem społeczności. I tutaj Freud wyładowuje swój najsilniejszy cios: religia działa jako zbiorowe zaburzenie obsesyjno-kompulsyjne. Pomyśl o tym, ile razy osoba religijna powtarza pewne rytuały, mając nadzieję, że poczuje się bezpiecznie. Modlitwy, wyznania, pokuty.
Freud widział to brutalnie: religia to zestaw rytuałów mających na celu złagodzenie strachu przed nieznanym. Ale podobnie jak zaburzenie obsesyjno-kompulsyjne, rytuały te nigdy nie w pełni uspokoić lęku. Zawsze jest więcej zasad, które należy przestrzegać, więcej kroków do wykonania, więcej norm do przestrzegania. Pytanie brzmi, ile z tego jest naprawdę konieczne, a ile z nich jest po prostu sposobem, aby utrzymać nas w wiecznym dzieciństwie? Ponieważ oto najbardziej niepokojąca część: Freud nie chciał niszczyć religii. To nie był jego cel. Nie chodziło o rozebranie ludzi i ich wiary. To było naprawdę konieczne, a ile z nich jest po prostu sposobem, aby nas uwięzić w wiecznym dzieciństwie? Ponieważ oto najbardziej niepokojąca część: Freud nie chciał niszczyć religii, to nie był jego cel. Nie chodziło o rozebranie ludzi i ich wiary. To było coś znacznie głębszego. Chodziło o zrozumienie, dlaczego potrzebujemy religii przede wszystkim, jaką pustkę wypełnia, jakie obawy ją pokrywamy. Ponieważ według Freuda dojrzałość emocjonalna nie polega na znalezieniu absolutnych odpowiedzi, chodzi o zaakceptowanie, że nie ma ostatecznych odpowiedzi. Chodzi o niepewność, zrozumienie, że jesteśmy sami we wszechświecie i to dalekie od bycia przekleństwem, które może być wyzwoleniem. Ale oczywiście wolność jest przerażająca. Pomysł, że nie ma mistrzowskiego planu, że nie ma kosmicznej sprawiedliwości, że nikt nie przyjdzie nas, jest przerażający. Ale jest to również pierwszy krok do bycia naprawdę wolnym, żyć bez strachu, przejąć kontrolę nad naszym istnieniem, zamiast przekazywać ją narzuconym pomyśle. I nadchodzi pytanie, które musisz sobie zadać, w jakim stopniu twoja wiara jest wyborem i w jakim stopniu jest to program, którego nigdy nie odważyłeś się kwestionować? Ponieważ prawdziwa dojrzałość emocjonalna nie odrzuca religii tylko ze względu na nią, to nie staje się ślepy sceptyk. Zrozumienie, że możemy posiadać własne myślenie, że możemy przeanalizować to, w co wierzymy bez strachu, że możemy odpuścić emocjonalne kule, gdy jesteśmy gotowi. Freud nigdy nie powiedział, że byłoby to łatwe. Właśnie powiedział, że to konieczne. Więc teraz decyzja jest twoja, czy nadal wierzysz, ponieważ naprawdę ją czujesz, czy też nigdy nie pozwoliłeś sobie wątpić? Odpowiedź, jak zawsze, jest w tobie. I tutaj sytuacja staje się naprawdę interesująca, ponieważ jeśli religia jest systemem kontroli społecznej opartej na potrzebie emocjonalnej, to następne pytanie jest nieuniknione: jakie inne struktury odziedziczyły ten mechanizm? Jakie inne instytucje nauczyły się manipulować strachem, niepewnością i poczuciem winy, aby utrzymać nas pod kontrolą? Freud otworzył drzwi, które wykraczają daleko poza wiarę religijną. Jego krytyka nie tylko zmusza nas do pytania, dlaczego wierzymy w Boga, ale także dlaczego wierzymy w każdy system, który obiecuje bezpieczeństwo U S A w zamian za posłuszeństwo. Ponieważ jeśli się nad tym zastanowić, religia nie jest jedyną narracją, która zależy od wyższego autorytetu.
Rozejrzyj się, ile systemów mówi nam, co jest słuszne, a co jest nie tak, nawet odważnie się to zakwestionować. Ilu obiecuje nam odkupienie, jeśli przestrzegamy określonych zasad i potępimy nas, jeśli odejmiemy od ustalonej ścieżki. Polityka, edukacja, moralność, wszyscy pracują z logiką bardzo podobną do religii, ponieważ wszyscy rozumieją coś fundamentalnego. Istota ludzka, gdy się boi, szuka struktury, szuka autorytetu, aby powiedzieć im, co robić. A jeśli to nie Bóg, będzie to państwo, społeczeństwo lub kultura. Cokolwiek sprawia, że czujemy, że jest porządek w chaosie. Freud zrozumiał, że strach przed niepewnością jest najpotężniejszym narzędziem kontrolnym, które istnieje, ponieważ osoba, która akceptuje niepewność, jest osobą, która nie potrzebuje kul, a ktoś, kto nie potrzebuje kul, jest kimś niemożliwym do kontrolowania. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego uczymy nas od najmłodszych lat, że istnieją zasady, które nigdy nie powinny być złamane? Dlaczego system edukacji nie uczy cię kwestionowania, ale zapamiętać? Dlaczego polityka, która nie potrzebuje kul, ktoś, kto nie potrzebuje kul, jest kimś niemożliwym do kontrolowania? Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego uczymy nas od najmłodszych lat, że istnieją zasady, które nigdy nie powinny być złamane? Dlaczego system edukacji nie uczy cię kwestionowania, ale zapamiętać? Dlaczego polityka dzieli nas na frakcje, jakby były nowoczesnymi religiami, których wszyscy uważają, że mają absolutną prawdę? Ponieważ prawdziwa autonomia jest niebezpieczna. Osoba, która nie obawia się nieznanego, jest ktoś, kto nie trzyma się dogmatów, ktoś, kto nie potrzebuje autorytetów, aby poczuć się bezpiecznie, a świat pełen takich osób jest światem niezmiennym. Oto najbardziej niepokojąca część. Freud nie mówił tylko o religii, mówił o ludzkiej istocie jako całości, o tym, jak funkcjonujemy, o tym, jak, nie zdając sobie z tego sprawy, rozdajemy naszą wolność w zamian za fałszywe pewności. Robimy to, ponieważ prawdziwa wolność jest przerażająca. Łatwiej jest uwierzyć, że istnieje plan, że wszystko ma znaczenie, że ktoś opiekuje się nami. Łatwiej jest zaakceptować zasady nałożone na nas, niż zadać sobie pytanie, czy mają one sens. Ponieważ jeśli zaczniesz je przesłać, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że wielu z nich nie ma po to, by cię chronić, ale do kontrolowania. A jeśli podążasz za tym wątkiem, prędzej czy później dojdziesz do najbardziej niewygodnego pytania ze wszystkich, ile przekonań, które rządzą twoim życiem, jest naprawdę twoje? Ile odziedziczyłeś bez ich kwestionowania? Ilu nadal się powtarzasz, ponieważ tego się nauczono, a nie dlatego, że sam je przeanalizowałeś? Ponieważ religia może być po prostu początkiem, pierwszym ogniwem w znacznie dłuższym łańcuchu, łańcuch, który rozciąga się na każdy aspekt twojego życia, od tego, jak wierzysz, po to, jak się zachowujesz, czego pragniesz, wiesz, czego się boisz. Freud był jasny, jedynym sposobem na złamanie tego łańcucha jest stawienie czoła niepewności. Przestanie szukać absolutnych odpowiedzi, przestań przylgnąć do pocieszającej historii, ponieważ prawda, prawdziwa prawda, nie jest napisana w żadnej świętej księdze ani w żadnej doktrynie politycznej.
ani w żadnym narzuconym kodeksie moralnym. Prawda jest w wątpliwości, w możliwości zakwestionowania wszystkiego, co nam powiedziano, odwagi, by zbudować własne znaczenie zamiast przyjmować ten, który otrzymaliśmy. Ale oczywiście jest to trudne, nieco trudne, ponieważ oznacza to zaakceptowanie, że nikt nie przyjdzie nas ocalić, że jesteśmy sami we wszechświecie i tak dalekie od bycia przekleństwem. To sprawia, że z siły naprawdę jesteśmy wolni. I nadchodzi ostatnie pytanie. Najważniejsze, czy jesteś gotowy żyć bez kul, czy też będziesz się do nich przywiązać, mimo że w głębi duszy wiesz, że są iluzją. Odpowiedź, jak zawsze. I tutaj dochodzimy do najbardziej niepokojącego punktu ze wszystkich, ponieważ jeśli religia, polityka, edukacja i moralność działają w ramach tego samego mechanizmu kontroli w oparciu o niepewność, istnieje jedno pytanie, które staje się nieuniknione, co dzieje się z naszą tożsamością, jeśli od momentu urodzenia się jesteśmy zaprogramowani z zasadami, normami, przekonaniami i strukturami. What w jakim stopniu naprawdę jesteśmy sami? Ile z tego, co myślisz, czujesz i decyduje, jest naprawdę twoje i ile zostało zainstalowane w twoim umyśle bez zauważenia? Freud ze swoją charakterystyczną tępą rzuca w nas bombę, że niewielu chce zaakceptować, duża część naszej tożsamości jest zapożyczona. Nie jesteśmy całkowicie autonomicznymi osobami. Wiele z tego, co myślisz, czujesz i decyduje, jest naprawdę twoje i jak wiele zostało zainstalowanych w twoim umyśle bez zauważenia. Freud ze swoją charakterystyczną tępą rzuca w nas bombę, że niewielu chce zaakceptować, duża część naszej tożsamości jest zapożyczona. Nie jesteśmy całkowicie autonomicznymi osobami, jesteśmy produktem społeczeństwa, które wyrzeźbiło nas dogmami ukrytymi za uniwersalne prawdy. Tutaj sprawy stają się jeszcze bardziej niepokojące, ponieważ jeśli twoja tożsamość została ukształtowana przez struktury zewnętrzne, to kim byłbyś, gdybyśmy je odbili? Pomyśl o tym, gdybyś urodził się w innym kraju, pod inną kulturą, z inną edukacją, prawdopodobnie uwierzyłbyś w inną religię, bronić różnych pomysłów politycznych i miałaby inną moralność. Jak prawdziwe są te przekonania, jeśli tak bardzo zależą od okoliczności? Tożsamość nie jest ustalona, to jest konstrukt. Najbardziej niebezpieczne jest to, że wiele razy to ty budujesz, ale wokół ciebie. Freud stawia nas przed niewygodnym lustrem. Uważamy, że jesteśmy istotami racjonalnymi i autonomicznymi, ale w rzeczywistości jesteśmy automatami własnego programowania. Uważamy, że podejmujemy bezpłatne decyzje, kiedy w rzeczywistości wiele z nich było już podejmowanych przez innych, zanim jeszcze przybyliśmy na ten świat. Ale oto najbardziej ironiczna część, im więcej trzymasz się stałej tożsamości, tym bardziej zniewolony jesteś. Religia, ideologia, moralność, status społeczny, wszystkie te rzeczy stają się niewidzialne klatki. Identyfikujesz się z nimi, bronisz ich tak, jakby byli częścią ciebie, Ale w rzeczywistości są to łańcuchy, które wiążą cię z wcześniej ustaloną formą. Dlatego tak wiele osób reaguje z furią, gdy ktoś kwestionuje swoje przekonania. Nie bronią pomysłu, bronią własnej tożsamości. Związali swoje istnienie z zestawem myśli, a jeśli myśli te zostaną zakwestionowane, czują, że ich istnienie jest zagrożone. Ale co by się stało, gdybyś puścił te więzi? Tutaj Freud naprawdę cię rzuca wyzwanie. Mówi ci, żebyś puścił wszystko, co myślisz, zdejmij warstwy, które zostały na ciebie umieszczone, pozbyć się każdego dogmatu, każdej etykiety, każdej nałożonej na ciebie pewności, a potem, kiedy zostawiłeś to wszystko za sobą, zadaj sobie pytanie, kim naprawdę jesteś? To przerażające ćwiczenie, ponieważ głęboko znamy prawdę bez wszystkich tych struktur, bez wszystkich pożyczonych pomysłów, nie wiemy, kim jesteśmy. I to jest największy strach, ponieważ jeśli odkryjesz, że wszystko, co myślałeś, było tylko sztuczną konstrukcją, następny krok jest najbardziej radykalny ze wszystkich, musisz na nowo odkryć od zera. Musisz zbudować swój własny system wierzeń. Musisz wybrać, które zasady należy przestrzegać. Nie dlatego, że zostały narzucone na ciebie, ale dlatego, że naprawdę je przeanalizowałeś. A najtrudniejsza część? Musisz zaakceptować, że może nigdy nie będziesz miał ostatecznych odpowiedzi. Freud miał jasne, dojrzałość emocjonalna nie polega na znalezieniu absolutnej prawdy. Chodzi o naukę życia bez niego. Jest w stanie chodzić bez kul, bez upewnień, bez potrzeby powie, co jest właściwe, a co nie tak. I tutaj dochodzimy do ostatniego dużego pytania. Czy chcesz zniszczyć to, co twoim zdaniem odkryć, kim możesz się stać? Ponieważ tego obawia się większość ludzi, nie zmienia się, ale pustka, która pozostaje, kiedy ktoś, kto powie ci, co jest słuszne, a co nie tak. I tutaj dochodzimy do ostatniego dużego pytania. Czy chcesz zniszczyć to, co twoim zdaniem odkryć, kim możesz się stać? Ponieważ tego obawia się większość ludzi, nie zmienia się, ale pustka, która pozostaje, gdy zniknęła wszystko stara. Religia, społeczeństwo, kultura, wszystkie te rzeczy dały ci scenariusz do naśladowania i do tej pory żyłeś w niej. Ale co by się stało, gdybyś to złamał? To jest prawdziwa wolność, a także największy strach. Ponieważ kiedy usuniesz wszystko narzucone, kiedy ośmielisz się być naprawdę tobą, bez dogmatów, bez prefabrykowanych narracji, bez zależności, a następnie, a tylko wtedy będziesz wolny. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy zapłacić cenę tej wolności? I tutaj docieramy do prawdziwej otchłani. Ponieważ kiedy zniszczysz wszystko, co myślałeś, kiedy pozbędziesz się pożyczonych pomysłów i dogmów, które ukształtowały twój umysł z dzieciństwa, powstaje najbardziej przerażające pytanie, co dalej? Jeśli religia, moralność, społeczeństwo i kultura były strukturami, które cię wspierały. Co pozostało, gdy je rozbijesz? Ponieważ oto najbardziej brutalna ironia ze wszystkich: pustka, której tak bardzo się obawiamy, jest w rzeczywistości naszą prawdziwą esencją. Freud o tym wiedział, zrozumiał, że istota ludzka bez narzuconej narracji nie ma nic przeciwko i że nic nas przeraża. Czujemy się bezbronni, bezbronni, bez jasnego celu, ponieważ zawsze szukaliśmy odpowiedzi na zewnątrz, w świętych książkach, w instytucjach, w zasadach ustanowionych przez innych. Ale kiedy te odpowiedzi znikają, istnieje tylko jedna alternatywa: stworzyć własne. Tutaj zawodzi większość ludzi, nie dlatego, że są słabe, ale dlatego, że nie wiedzą, jak żyć bez scenariusza. Nauczono nas podążanie wcześniej ustalonymi ścieżkami, a nie ich budowy. A to prowadzi nas do kolejnego kluczowego punktu: całkowita wolność jest nie tylko przerażająca. Jest to również nie do zniesienia dla wielu. Dlatego są ludzie, którzy po przesłuchaniu religii uciekają do schronienia w nowej ideologii, nowym ruchu filozoficznym, nowym systemie myślenia, który daje im taką samą wiarę pocieszenia kiedyś. Wymieniają Boga na państwo, zamieniają przykazania na ideologie polityczne, zamieniają grzech na moralistyczny aktywizm. A najgorsze jest to, że wierzą, że obudzili, podczas gdy w rzeczywistości zmienili tylko klatki. Ponieważ prawdziwa wolność nie polega na zmianie przekonań. Chodzi o naukę życia bez potrzeby ich posiadania. I to jest brutalne, ponieważ oznacza to, że nie masz już wymówek. Nie możesz już winić Boga, systemu, społeczeństwa ani edukacji. To ty przeciwko światu. Religia powiedziała ci, co robić, moralność dała ci cel, społeczeństwo dało ci rolę. Ale kiedy zniszczysz to wszystko, zdajesz sobie sprawę, że nikt nie ma dla ciebie planu. A potem doszliśmy do prawdziwego wyzwania, czy możesz zbudować się od zera? Ponieważ większość ludzi nie może. Czują się zagubione i w tej desperacji szukają nowego schronienia. Trzymają się nowych etykiet: ateista, sceptyk, nihilista, lewica, prawica, cokolwiek. Ale nie zdają sobie sprawy, że wpadają w tę samą pułapkę. Nadal definiują się przez coś zewnętrznego. Freud powiedziałby ci, że właśnie tam zaczyna się prawdziwa praca. Ponieważ teraz, gdy odrzuciłeś wszystkie narzucone prawdy, musisz zrobić coś o wiele trudniejszego: zbudować własną prawdę. I to nie jest łatwa ścieżka. Nie ma map, nie ma przewodników. Nikt nie powie ci, jak to zrobić. Ponieważ prace celowe zaczynają się. Ponieważ teraz, gdy odrzuciłeś wszystkie narzucone prawdy, musisz zrobić coś o wiele trudniejszego: zbudować własną prawdę. To nie jest łatwa ścieżka, nie ma map, nie ma przewodników i nikt nie powie ci, jak to zrobić. Celem tego procesu nie jest znalezienie absolutnej odpowiedzi, ale nauczenie się życia w niepewności bez konsumpcji przez strach. Oto kolejny dylemat: jeśli sens życia nie jest z góry określony, musisz go sam stworzyć. Ale jak? Rozejrzyj się wokół siebie. Większość ludzi żyje z narzuconym celem. Podążają już prześledzonymi ścieżkami. Rosną, studiują, pracują, mają dzieci, wiek i umierają.
Nigdy nie przestają zadawać sobie pytania, czy tego naprawdę chcą. Po prostu to robią, ponieważ tego się od nich oczekuje. Ale jeśli dotarłeś tak daleko, jeśli miałeś odwagę, by rozbić wszystkie fałszywe pewności, masz okazję, że niewielu ma, możesz zaprojektować własne istnienie od zera. Nie ma boskich kar ani absolutnych zasad moralnych, które cię powstrzymują, żadne dogmaty ograniczają twoje myślenie. Jesteś wolny. Ale prawdziwe pytanie brzmi, co zrobisz z tą wolnością? Ponieważ oto ostatnia pułapka, wolność bez kierunku staje się pustką, a ta pustka niszczy wielu ludzi. Gubią się w beznadziejności, w apatii, w uczuciu, że nic nie ma sensu. Zanurzają się w nihilizm, jakby była to ostateczna odpowiedź, podczas gdy w rzeczywistości jest to kolejna forma unikania. Odpowiedź nie jest niszczenie, ale tworzenie. Jeśli religia dała ci cel, teraz musisz go znaleźć dla siebie. Jeśli moralność dała ci zasady, teraz musisz zbudować własne zasady. Gdy społeczeństwo powiedzieli ci, kim jesteś, teraz musisz sam zdecydować. To nie jest coś, co dzieje się w ciągu jednego dnia. To proces dożywotnia. Jest to ścieżka bez ostatecznego miejsca docelowego, której jedyną liczy się sama podróż. Freud o tym wiedział. Wiedział, że ludzie potrzebują struktury, ale różnica między narzuconą strukturą a jedną stworzoną przez siebie jest różnicą między byciem więźniem a byciem naprawdę wolnym. Więc oto jesteśmy. Dotarłeś do punktu, w którym większość ludzi zatrzymuje się, w którym wielu unika i wycofuje się, aby schronić się w starych przekonaniach, w recyklingu ideologii, w nowych dogmatach o różnych imionach. Ale masz inny wybór, możesz iść naprzód. Możesz odważyć się chodzić bez kuli, bez mapy, bez gwarancji. Możesz stworzyć życie, które jest naprawdę twoje, bez żadnego systemu, który nie mówi ci, jak je żyć. Ale ostatecznie wybór jest sam.